Oblicz stężenie procentowe roztworu otrzymanego po rozpuszczeniu 3 kg soli kuchennej w 25 decymetrach sześciennych. Nie wiadomo jest stężenie procentowe. Wzór na stężenie procentowe to jest Cp równe masa substancji przez masa roztworu razy 100%. Jeśli chodzi o dane, to mamy napisane, że mamy obliczyć stężenie procentowe roztworu otrzymanego po rozpuszczeniu soli w wodzie. Czyli sól jest to masa substancji, ponieważ jest ona rozpuszczona w rozpuszczalniku, czyli w wodzie. Czyli masa substancji jest równa 3 kg, a objętość wody, czyli objętość rozpuszczalnika, jest równa 25 decymetrów sześciennych. Aby rozwiązać to zadanie, należy pamiętać, jaka jest gęstość wody. Gęstość wody wynosi 1 gram na centymetr sześcienny. Więc aby obliczyć masę wody, czyli masę rozpuszczalnika, należy skorzystać ze wzoru D równa się M przez V, pomnożyć razy mianownik i w wyniku tego przekształcenia otrzymujemy wzór na masę M równa się D razy V. Wiemy, że jeśli mamy do czynienia z objętością rozpuszczalnika i gęstością rozpuszczalnika, to po wymnożeniu otrzymamy masę rozpuszczalnika. Czyli masa rozpuszczalnika jest to V rozpuszczalnika razy gęstość wody, czyli gęstość tego rozpuszczalnika, to jest równe 25 decymetrów sześciennych razy 1 gram przez centymetr sześcienny. Jednak wykonać tego działania nie możemy, bo wiemy, że jednostką masy w tym przypadku będzie gram, a mamy różne jednostki objętości. Decymetr sześcienny i centymetr sześcienny. Dlatego należy się zdecydować na przekształcenie, na zmianę jednostki albo na centymetr sześcienny, albo na decymetr sześcienny. Wiemy, że 1 decymetr sześcienny to jest 1000 centymetrów sześciennych. Więc 25 decymetrów sześciennych to jest 25 razy 1000, czyli 25 tysięcy centymetrów sześciennych. Można to obliczyć proporcją. To znaczy, że 25 decymetrów sześciennych mamy tutaj i to jest nasz, powiedzmy, x, więc ten x jest równy 25 razy 1000 przez 1. No i to jest 25 tysięcy razy 1 gram na centymetr sześcienny. No i otrzymujemy wynik masy rozpuszczalnika, czyli 25 tysięcy gram, ponieważ centymetry sześcienne skracają się. Korzystając teraz ze wzoru, że masa roztworu, no bo do obliczenia stężenia procentowego potrzebujemy masy substancji, którą już mamy, oraz masę roztworu. Wiemy, że masa roztworu to jest masa rozpuszczalnika plus masa substancji, czyli mamy masę rozpuszczalnika równa 25 tysięcy gram plus 3 kg. No i teraz znowu należy przekształcić jednostki. Wiemy, że 1 kg to 3000 gram, czyli to jest tak naprawdę 25 tysięcy gram plus 3000 gram, czyli otrzymujemy 28 tysięcy gram. Mamy masę substancji, mamy masę rozpuszczalnika, więc można obliczyć teraz stężenie procentowe. Czyli stężenie procentowe jest to masa substancji, czyli 3000 gram podzielone przez masę roztworu, czyli 28 tysięcy gram razy 100%. Gramy się skrócą. Możemy wykonać działanie 3000 na 28 tysięcy razy 100% to jest 10,7%.